Cześć, 6, 6 Mieszko przyjął chrzest i od tamtej pory Polska chrześcijańska jest, wyprawa na Wołyń Chroby pierwszym królem, rozbicie dzielnicowe Polska podzielona murem, potem Konrad Mazowiecki Sprowadza krzyżaków, zabiorą nam po morze. Ruszymy do ataku w XIV wieku Uniwersytet w Krakowie, pierwszy krok w edukacji w całej Polsce Kazimierz Wielki, zastał Polskę drewnianą. A jak odchodził, to zostawił piekną murowaną pod Grunwaldem, gdzie krzyżak był poległy Wojna trzynastoletnia, gdzie miliony poległych Nadszedł znaczy XV wiek i wielki rozwój kultury Muzyka, dzieła sztuki i zmiana architektury W XVI wieku Wielka Unia Polsko-Litewska Polak i Litwin w jednym kraju zaczął mieszkać Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy Nie chcemy stąd uciekać, chcemy na ojczystej ziemi ma marzysz, i zawsze z dumą w sercu Krzyczeć jestem Polakiem, choć tyle było w przeszkód Jeszcze Polska nie zginęła, póki my Żyjemy, nie chcemy stąd uciekać Chcemy nałożyć z tej ziemi Żyć, marzyć, sieć. I zawsze z dumą w sercu, krzyczeć jestem Polakiem Choć tyle było przeszkód Potop szwedzki i obrona jasnej góry Najświętsza Matka Polska obroniła tamte mury Jan III Sobieski podczas odcieczy wiedeńskiej Pokazał męstwo niszcząc hordę flagi tureckiej Potem Polska znalazła się pod wpływem Rosji Aż na 120 lat zniknęła z mapy Europy Rosjan, Prus, jak zagarnęli to co nasze Polska była nadal, choć nie było jej na mapie Listopadowe powstanie, choć równe szanse do walczyli o wolny kraj Ten powstanie gdzie Polak był poległy Pamięć o tych ludziach, oni za nasz kraj ginęli Choć nie było szkół, ani też polskiego języka To przez kilka pokoleń, co trwała nasza tradycja To bohaterowie, w których polska krew płynęła Pomyśl czasem o nich, by pamięć nie zginęła Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy Nie chcemy stąd uciekać, chcemy na ojczyźnie ziemi Żyć, marzyć, żyć i zawsze z dumą w sercu Krzyczeć jestem Polakiem, choć tyle było przeszkód. przeszku Polska nie zginęła, póki my żyjemy Nie chcemy stąd uciekać, chcemy na ojczystej ziemi Żyć, marzyć, żyć i zawsze z dumą w sercu Krzyczeć jestem Polakiem, choć tyle było przeszkód. przeszku Mój hołd i szacunek dla tamtych ludzi Polak pokazał, że nie da na siebie bluzić, Tak jak Polek, i żołnierze, co bronili Westerplatte z kulkami do nieba, by obronić to, co nasze Okupacja niemiecka z miliony Terroryzm i wód zabijał nasze uczucia Powstanie warszawskie zawsze, pamiętaj o tym, ci bohaterowie walczyli o wolność Polski A powolnie mamy totalitarne keto. Wprowadza tu komunizm Walki robotników z milicją obywatelską Walki ze specjalną ojczyznę naszą piękną Wojciech jaruzelski wprowadza stan wojenny Bunt w muzyce, walki z milicją i protesty Ponad 20 lat żyjemy w wolnym kraju z kraju nad Wisłą, o pięknym zwyczaju Dziś nie ma żadnej wojny Mamy nowe ustawy, zakazy Nakazy, wolne wybory, a już nie rozkazy Mamy własne mieszkania, mamy własne firmy pogonić za pieniędzmi, za Zapominamy o wszystkim, zapominamy o innych, zapominamy historii. To dzięki nim dlatego weź, o nich nie zapomni. Oplotske